Ósme spotkanie w naszej szkole psalmów, kochani, dotyczy dzisiaj trzech psalmów, które pokazują nam umiłowanie Bożych przykazań, umiłowanie Słowa Bożego, umiłowanie prawa Bożego. Ważny temat, tym bardziej, że może dziś już tak trochę mniej mówimy o przykazaniach Bożych, o wartości Bożych przykazań, czyli o wartości Bożego Słowa, prawa Bożego, by je zachowywać w sercu, by nim żyć i by Boże przykazania, czyli Boże Słowo kochać. Jak zobaczymy na zakończenie tego tematu. Pierwszy psalm to psalm właśnie numer jeden. Pierwszy, który otwiera Księgę Psalmów, którą analizujemy, mówi o Słowie Bożym, o prawie Bożym, a prawo Boże to zbiór Bożych przykazań, które wyrażają Bożą wolę. I tu widzisz związek. Słowo Boże przekazuje nam prawo Boże, przekazuje nam przykazania Boże, które niosą, objawiają wolę Bożą. Kiedy mówimy o prawie Bożym, o przykazaniach Bożych, czasami rodzi się w sercu człowieka taka niechęć, ojejku, nie chcę tego, ciężar jakiś odczuwasz, już ci ciąży na samą myśl, kiedy mówimy o Bożych przykazaniach, ale potraktuj ten temat i Boże przykazania, i Boże prawo jako drogę do szczęścia człowieka, jako dar Boży dla człowieka, aby był szczęśliwy, by życie jego było udane, pomyślne. Dlatego pierwszy psalm zaczyna się od tego hebrajskiego aszre, o którym mówiliśmy już, szczęśliwy człowiek, szczęśliwy człowiek, który wypełnia Boże prawo. I widzimy w tym psalmie dwie grupy ludzi. Jeden to jest szczęśliwy, który wypełnia Boże prawo, żyje Słowem Bożym, żyje Bożymi przykazaniami, i drugi człowiek, który nie żyje Bożymi przykazaniami, nie idzie za Bożym prawem i on jest nieszczęśliwy.
I on przeżywa pustkę, droga występnych zaginie, mówi ten psalm. Więc najpierw ten szczęśliwy, który żyje Słowem Bożym, ten, który Słowo Boże kocha, który je ceni, który jednocześnie unika tej drogi grzeszników. Mówi Słowo, nie wchodzi na drogę grzeszników, nie zasiada w kole szyderców, nie chce zbłądzić. Ten szczęśliwy trzyma się Słowa Bożego, ten właśnie trzyma się Bożych przykazań i jest porównany do człowieka, do, porównany do drzewa zasadzonego nad rzeką, które ma liście zawsze zielone i wydaje zawsze owoc. Liście jego nie więdną. To obraz człowieka, który ma życie w sobie, Boże życie i owocuje miłością. Jego życie jest szczęśliwe, bo jest napełnione Bożym Słowem. I Słowo Boże mówi, wszystko, co uczyni, cokolwiek uczyni, pomyślnie wypada, wiedzie się temu człowiekowi, bo Bóg mu błogosławi, dlatego że on trzyma się Bożego Słowa i kocha to Słowo Boże. A ten, który zboczył z drogi Bożych przykazań, nie żyje Słowem Bożym, nie czyta Słowa Bożego, jest porównany do plew, które wiatr rozmiata, nikomu niepotrzebnych resztek z ziarna, i on jest nieszczęśliwy. On zbłądził, on zrezygnował z Bożych przykazań i dlatego Słowo Boże mówi, droga jego zaginie. Więc na początku w Księdze Psalmów, już w pierwszym psalmie widzimy wartość Bożego prawa, Bożych przykazań, Bożego Słowa. Kto je przyjmuje, jego życie będzie szczęśliwe, udane, błogosławione. Cokolwiek uczyni, pomyślnie będzie wypadać, Bóg mu będzie błogosławić i będzie porównany do drzewa zasadzonego nad płynącą wodą i jego liście nie więdną i wydaje wciąż owoce, bo jest zjednoczony z Bogiem. Do tego chce nas zachęcić pierwszy psalm, pierwszy w tej księdze psalmów i pokazuje nam dwie drogi, dwa style życia. I w ten pierwszy psalm stawia pytanie człowieku, którą wybierzesz? Którą drogą pójdziesz? Stawia przed tobą dwie drogi, jak mówi Bóg u powtórzonego prawa.
Drogę życia, drogę śmierci. Wybierajcie życie zgodne z Bożymi przykazaniami. I drugi psalm, sto dziewiętnasty, też o Bożych przykazaniach, o Bożym prawie, o Bożym Słowie, które ma wielką wartość i chcę, żebyś pozytywnie popatrzył na Boże przykazania jako Boży dar miłości, nie jako ciężar, który Bóg na nas składa, żeby zniewolić i unieszczęśliwić, ale by przeciwnie, by uczynić szczęśliwymi, by dać nam pokój, radość i błogosławieństwo. Więc mówi Bóg, Psalm dziewiętnasty, werset ósmy, że Jego prawo, Jego słowo, Jego przykazanie jest doskonałe. Mówi ten psalm, jakie jest prawo Boże, jakie są Boże przykazania, psalm dziewiętnasty, i co powodują w sercu człowieka. Oto tak, prawo Boże jest doskonałe, mówi psalm ten. Słowo Boże jest bez zmazy. Co robi? Orzeźwia duszę, krzepi ducha. Sam Bóg mówi, co czyni w nas Boże przykazanie, wierność Jemu. Co czyni w nas Słowo Boże? W ten sposób, jakie jest? Niezawodne, mówi Bóg. Jest to nieomylne, więc przykazania Boże nie mylą się, bo Bóg się nie myli. Słowo Boże poucza człowieka. Ten psalm mówi od wersetu ósmego, że Słowo Boże, przykazania Boże rozweselają nasze serca. Jaśnieje przykazanie Pana i oświeca oczy, więc gdy nie wiem, co zrobić, trzymam się Bożych przykazań. One oświecają moje oczy, abym nie chodził w ciemności. Dalej Słowo Boże, prawo Boże jest czyste. Przykazanie Boże trwa na wieki, jest niezmienne. Przykazania Boże, mówi psalm, są prawdą. Nie kłamią, nie mylą się, są słuszne i są bezcenne, co jest obrazowo przedstawione, że są cenniejsze od mnóstwa złota i słodsze od miodu. I kończy się ta część o wartości Słowa Bożego, prawa Bożego, przykazań Bożych tym, że w ich przestrzeganiu jest wielki zysk, wielka nagroda, nagroda życia wiecznego. I dziś mówię o Bożych przykazaniach, o Bożym prawie, byśmy je jeszcze bardziej pokochali i podporządkowywali zawsze nasze życie Słowu Bożemu, czyli prawu Bożemu, czyli Bożym przykazaniom, bo one objawiają nam wolę Boga dla naszego życia, a przecież my mamy ją spełniać, jej szukać, wykonywać, a nie swoją wolę.
Trzeci psalm dziś, który przedstawiam, analizuję z wami, to psalm sto dziewiętnasty. Psalm sto dziewiętnasty, kochani, jest najdłuższym psalmem w całej Księdze Psalmów. Najdłuższy, wyjątkowy psalm, który mówi o doskonałości Bożych przykazań, o doskonałości prawa Bożego. I pierwszy werset już tego psalmu podobnie mówi o tym aszre, szczęśliwy mąż, który chodzi według prawa Bożego. Szczęśliwy człowiek, który wypełnia Boże prawo. Więc przypomina ci się to słowo Jezusa z Ewangelii Mateusza, szósty rozdział. Starajcie się najpierw o Królestwo Boże, a wszystko inne będzie wam dodane. Jeśli prawo Boże, przykazania Boże będą dla nas najwyższą wartością, Bóg się o wszystko zatroszczy, poukłada wszystko. Drugi werset. Szczęśliwi, którzy zachowują Jego przykazania, czyli po to poznajemy Boże prawo w Słowie Bożym, w nauczaniu Kościoła, w sakramentach, by je zachować, mówi psalm, całym sercem i by szukać woli Bożej, prawa Bożego w codzienności naszego życia. Szczęśliwi, którzy zachowują Jego przykazania i całym sercem Boga szukają. Tak więc w drogach naszego życia czasem idziesz po omacku, pytaj się: Boże, jaka jest Twoja wola? Jakie jest Twoje światło, by kroczyć drogami Bożego Słowa, Bożych przykazań. I gdy je już poznajemy, to nie po to, by przeminęło z wiatrem, by zachować Boże przykazania. Werset czwarty mówi: dałeś przykazania po to, by pilnie ich strzeżono. Czyli w sercu masz je strzec. Strzec Bożych przykazań, pilnie trzymać się Bożego prawa, nie odstępować od Niego. Werset ósmy. Twoje przykazania chcę zachowywać. Chcę zachowywać, czyli musi być zgoda naszej woli ze zgo- z wolą Bożą. Czasami tak jest, że to mi pasuje, to mi pasuje, to tak, to tak, a to nie, to nie, to nie, to nie. Nie, to jest pułapka, droga donikąd.
Bóg oczekuje i zaprasza, by całą Jego wolę przyjąć dla naszego życia i musi tu być zgoda mojego serca i mojej woli, by podporządkować swoją wolę woli Boga, czyli Bożym przykazaniom. I tu musi być Twoje chcę. Chcę, Boże, Twoją wolę wypełniać. Twoje przykazania chcę zachowywać. Werset ósmy po co? Właśnie by nie zboczyć z Twoich przykazań. I gdy poznałem Twoje przykazania zawarte w Piśmie Świętym, w nauczaniu Kościoła, w katechizmie Kościoła katolickiego, werset jedenasty mówi: w sercu moim ukrywam Twoje słowo, przechowujesz je w sercu i trzymasz się w sercu, tu sercem Bożego prawa, Bożych przykazań, by nie zgrzeszyć przeciw Bogu. I o tych przykazaniach mówi psalm, ten w wersecie piętnastym: rozmyślam, nie zapominam, trwam przy Bożych przykazaniach, przy Bożym Słowie, przy Bożym prawie. Nie jako kajdany, łańcuchy, które mnie zniewalają, bo tego nie chce Bóg. Ja muszę uwierzyć, że Boże przykazania, Boże Słowo, Boże prawo jest dla mojego dobra, dla mojego rozwoju, dla mojej świętości, dla życia wiecznego, bo Bóg wie, co czyni. Jeśli daje nam Boże przykazania, Boże prawo, to mamy je pokochać. Dlatego werset trzydziesty pierwszy mówi: przylgnąłem do Twoich przykazań. Chodzi tu o wybór serca, o wybór woli. Przylgnąłem do Twoich przykazań i biegnę drogą Twoich przykazań, czyli posłuszeństwo Bożym przykazaniom, by być w jedności z Bogiem, by swoją wolę poddawać pod wolę Bożą i w ten sposób mam przeżywać Boże Słowo, Boże prawo, Boże przykazania i staną się one dla mnie rozkoszą, mówi psalm, dwudziesty czwarty werset. Twoje przykazania są rozkoszą mojego serca. Tak spróbuj spojrzeć na prawo Boże, na Słowo Boże, na Boże przykazania, które prowadzą nas do szczęścia. Mamy je zachowywać w sercu, bo przez Boże prawo, Boże przykazania Bóg poucza nas. Werset trzydziesty czwarty. Pouczaj mnie swoimi przykazaniami. Bóg poucza, a ja mam zgodzić się na to. Pouczaj mnie, Boże, prowadź mnie i nakłaniam serce swoje do Bożych przykazań, do Bożego prawa, Bożego Słowa, nawet jeśli mi wydaje się coś inaczej.
No to jeden z nas dwóch się myli. Bóg na pewno nie. To ja mogę się mylić. Bóg się nie myli. Więc mówi Dawid, zaufałem Twoim przykazaniom, werset czterdziesty drugi. Zaufałem Tobie, mój Boże, chcę zawsze strzec Twojego prawa, Twoich przykazań, werset czterdziesty czwarty. I dlaczego, moglibyśmy zadać pytanie, jest tutaj takie podporządkowanie Bożym przykazaniom całego życia? Ponieważ Bóg nas uczy, by Boże prawo i Boże przykazania kochać. Kochać. Bo jeśli Bóg poucza, to dla naszego szczęścia i zbawienia wiecznego. I mówi Dawid, werset czterdziesty siódmy w psalmie sto dziewiętnastym, będę weselił się z Twoich przykazań, które miłuję. Mamy pokochać Boże Słowo, Boże przykazania, Boże prawo, które miłuję. Czy miłuję Boże przykazania? Czy tak myślałem o Bożych przykazaniach? I na zakończenie werset czterdziesty ósmy mówi, wyciągam ręce do Twoich przykazań, które kocham bardzo. Jeśli kochamy Boga, chcemy Go kochać, to mamy też kochać Jego Słowo, Jego przykazania, bo przecież Bóg dał nam je po to, by nas uszczęśliwić, ochronić, zbawić i dać życie wieczne. Miłość do Boga wiąże się z miłością do Jego przykazań. I miłość do Boga polega na spełnianiu Jego prawa, Jego przykazań, Jego słowa, posłuszeństwo Jemu. Pierwszy list Jana, rozdział piąty, werset trzeci. Miłość względem Boga polega na spełnianiu Jego przykazań, a przykazania Jego nie są ciężkie. Chrystus sam zachęca nas do tego, by wypełniać przykazania Boże, gdy mówi Mateusza dziewiętnaście, siedemnaście. Jeśli chcesz osiągnąć życie wieczne, zachowaj przykazania. Widzimy, jak to się ściśle wiąże. Nie ma życia wiecznego bez zachowania Bożych przykazań, czyli Bożego prawa zawartego w Słowie Bożym. I jeśli chcę kochać Boga, to polega ta miłość na spełnianiu Jego przykazań, a przykazania Jego doprowadzą nas do szczęścia wiecznego. Amen.